Dzień dobry Państwu. Tradycyjnie witam sympatyków sportu, a zwłaszcza pierwszoligowego zespołu piłki nożnej Znicza Pruszków, albowiem w dniu dzisiejszym Państwa i moim gościem jest trener Grzegorz Szoka, którego serdecznie witam. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry.
Zgodnie z ustaleniami przed rozpoczęciem rundy wiosennej mieliśmy się spotkać, co niniejszym czynimy, abyśmy zorientowali kibiców to, co ich najbardziej interesuje, o sytuacji wśród pana podopiecznych. Panie trenerze, kogo, biorąc pod uwagę występy w rundzie jesiennej, nie zobaczymy wśród pana podopiecznych w rundzie wiosennej?
To chyba będzie powtórka, bo rozmawialiśmy o Bartku Klebaniuku, o Dawidzie Olejarce, o Jakubie Marcinkowskim. To tych trzech chłopaków, którzy od nas odeszło i to było już gdzieś tam wiadomo w przerwie. Plus w trakcie okresu przygotowawczego Dima Jukimowicz odszedł również do Chojniczanki Chojnice, grającej w drugiej lidze. Plus jeszcze Kacper Flisiuk, który był młodzieżowcem w tamtym sezonie u nas, wychowanek klubu, który prawdopodobnie będzie występował w Kaliszu. I jeszcze dwóch chłopaków, Hubert Brysiak i Max Brejnak, którzy są teraz w okresie poszukiwania klubu. Wiem, że testowali się w klubach trzecioligowych i też nie będą grali w tej najbliższej rundzie.
A proszę zaprezentować w takim razie nowe twarze i co zadecydowało o tym, że pan podjął taką decyzję, że oni właśnie, a nie kto inny.
<laughs> Oj, no to wiadomo, na każdą decyzję wpływa wiele czynników, od tych, które powinny być najważniejsze, czyli sportowych, przez to, jakimi finansami dysponujemy, przez to, kto w ogóle jest dostępny zimą, no bo to też te okienko zimowe jest zawsze trudniejsze do przeprowadzenia, bo w większości klubów kontrakty są podpisywane do końca maja czy do końca czerwca, więc mieliśmy jakąś tam okrojoną Grupę zawodników, których obserwowaliśmy, których gdzieś dostaliśmy informację, że można się starać o ich pozyskanie, ale no, wydaje mi się, że to będą wzmocnienia tej kadry i tak jak już wcześniej chyba mówiliśmy, Łukasz Góra, który właśnie przyszedł na pozycję obrońcy do nas, występujący wcześniej w Ruchu Chorzów, występujący wcześniej bardzo długo w Stali Rzeszów, mający doświadczenie na pierwszoligowym poziomie. To jest ta pierwsza osoba. Wahadłowy Patryk Romanowski, o którym wcześniej też wspominałem. Środkowy pomocnik Michał Borecki z Arki Gdynia, też bardzo doświadczony zawodnik. No i liczymy też na Michała Pawlika, który wraca po długiej kontuzji. Plus może jeszcze uda nam się sprowadzić bramkarza.
Właśnie bramkarza, albowiem przygotowując się do tej rozmowy, <clears throat> przepraszam, analizowałem, iż pozycja numer 1 bardzo ważna, co prawda legendarna postać w Zniczu, mamy na myśli Piotrka Misztala, ale jest osamotniony.
No nie do końca jest osamotniony, bo trenują z nimi młodzi zawodnicy z naszej akademii, więc ma jak trenować, my też mamy jak przeprowadzać jednostki treningowe. Podkreślę, że też zarówno Maciek Sypniewski, jak i Kacper Napieraj to chłopcy o dużym potencjale, ale patrząc na doświadczenie, no to mamy trochę taką dziurę między tymi młodymi chłopakami a Piotrkiem. No i chcielibyśmy tutaj jeszcze ściągnąć zawodnika, który jest w stanie rywalizować, naciskać na Piotrka i być takim pomostem dla tych młodych zawodników. No i też zapewnić taki komfort, jeżeli chodzi o pracę trenera, o podejmowanie decyzji o składzie i też taką spokojną głowę dla reszty drużyny, że gdyby się, nie daj Boże, odpukać coś się wydarzyło, no to będzie zawodnik, który jest w stanie od razu wskoczyć i pomóc drużynie.
Panie trenerze, cykl przygotowywawczy to między innymi krótki obóz, ale także, a może przede wszystkim sparring partnerzy z różnych półek. Jak ocenia pan ten cykl przygotowawczy?
Ogólnie uważam, że jakość przeciwników, dobór ich co do okresu przygotowawczego i momentów, w jakich chcieliśmy pracować nad określonymi fazami gry, był bardzo dobry i No tutaj praktycznie większość sparingów graliśmy bardzo pomieszanym składem. Sprawdzaliśmy różne rozwiązania, chcieliśmy, żeby też młodzi zawodnicy mogli pokazać się w składzie z tymi bardziej doświadczonymi. Czy mogę być zadowolony z jakiegoś konkretnie sparingu? No to myślę, że mieliśmy taki niezły początek, bo w pierwszym sparingu zremisowaliśmy z Radomiakiem i tam naprawdę to, co sobie zakładaliśmy, dobrze funkcjonowało. W drugim sparingu graliśmy z Wisłą Płock. Też wygraliśmy ten mecz, choć mówię, tutaj nie chodzi o te wyniki w tych sparingach, ale też ta gra była bardzo, bardzo dobra.
Grę.
No i myślę, że tutaj w każdym sparingu, w którym później rozegraliśmy, czyli zarówno mecz z Chojnicami, czy mecz z Pogonią Grodzisk, czy mecz ze Śląskiem 2 na obozie, mecz kończący zgrupowanie, właśnie mecz z Lechem w Poznaniu i nawet ostatni mecz z ŁKS-em, drugim, który też był wsparty zawodnikami z pierwszego zespołu. Gdzieś dawał nam dużo odpowiedzi na te pytania, które <laughs> mieliśmy. Pokazywał, jak co po niektórzy zawodnicy współpracują ze sobą, ale też jak my zarządzamy tymi meczami, momentami i czy jesteśmy w stanie gdzieś rozwinąć naszą grę przede wszystkim w tej fazie atakowania. Myślę, że tutaj ze sztabem po rozmowach jesteśmy zadowoleni z tego okresu, ale wiadomo, te przejście ze sparingów w mecze ligowe, no to jest zupełnie co innego, bo tu już nie wchodzą stricte same umiejętności takie piłkarskie, taktyczne, tylko też umiejętność zarządzania emocjami, radzenia sobie z presją. I teraz to, co zrobiliśmy, dużą sztuką będzie teraz przenieść to na mecze ligowe.
Panie trenerze, drugi weekend lutego zbliża się niemalże w telegraficznym tempie, a czeka na nas trzynastokrotny mistrz Polski, trzynastokrotny wicemistrz Polski i to jedna strona medalu, ale przypomnijmy przy całym szacunku, że ten utytułowany zespół w Pruszkowie stracił komplet punktów.
Nieuchronnie. Tak, no mówię, to też będą dwa inne mecze, dwa zespoły w zupełnie innych momentach, no bo wtedy Wisła była też w takiej może nie przebudowie kompletnej, ale wielu zawodników do nich dochodziło, była zmiana trenera, też występowali wtedy w europejskich pucharach.
Więc no, myślę, że dzisiaj są lepszym zespołem niż w tamtym momencie. Bardziej zgranym, też nie było aż tak dużo ruchów transferowych u nich, bardziej stabilnym, więc no i grają u siebie. Wiadomo, że u siebie podwójnie są groźni, dlatego, bo tam zawsze panuje bardzo dobra atmosfera na tym stadionie, duże wsparcie dla nich. Więc na pewno liczymy się z tym, że zmierzymy się z zespołem, który jest poukładany i też posiada wielu zawodników z określoną jakością, plus będą zmotywowani w tym pierwszym meczu, żeby też przy tym wsparciu kibiców dać im trochę radości.
Następny mecz na własnym terenie Arka Gdynia, która też z nami straciła punkty u siebie. To znaczy można.
Tak, można. No jakby tutaj no, wydaje mi się, że no, nasz zespół jest w stanie, <laughs> żeby cały czas sprawiać niespodzianki. Mam nadzieję, że te przyjemne niespodzianki będziemy <laughs> punktować z tymi lepszymi niż gdzieś takie mniej przyjemne, gdzie traciliśmy punkty z zespołami, z którymi wydawało się, że nie stracimy, ale taka jest też charakterystyka tej ligi. Wydaje mi się, że w każdym meczu będziemy walczyć o zwycięstwo i każdy mecz to będzie, można powiedzieć, oddzielna historia.
I to najbardziej cieszy, to co Pan mówi w imieniu zespołu, że w każdym meczu będziemy walczyć o zwycięstwo. To jest pierwsza rzecz istotna. A druga, i myślę tego się najbardziej trzymajmy i pilnujmy tego, cel podstawowy, utrzymanie się na kolejny sezon na zapleczu elity polskiego futbolu.
No tak, tu cel się nie zmienia, jak najbardziej chcemy się utrzymać i wiemy, że ten początek na papierze wygląda na taki trudny terminarz, ale tamta runda pokazała, że dużo punktów zdobywaliśmy na początku, ale oczywiście będzie decydowało o tym spełnieniu celów tak naprawdę cała runda, a nie tylko te pierwsze mecze, więc no, jesteśmy dobrze nastawieni do tego, wszyscy wiedzą, o co gramy i już nie możemy doczekać się tego meczu na Reymonta.
Nie pozostaje nic innego, jak życzyć, aby te plany, założenia, a przede wszystkim wola walki, bo to jest podstawa Pana podopiecznych, powodowała, że będziecie mieli satysfakcję z uzyskanych wyników, a kibicom sprawicie radość.
Tak jest.
Dziękuję bardzo i do zobaczenia po pierwszym meczu w Pruszkowie.
Dziękuję bardzo, zapraszam jeszcze raz serdecznie wszystkich na mecz z Arką Gdynia.
Dziękuję.